Michaił Bułhakow, Mistrz i Małgorzata. Przełożyli Irena Lewandowska i Witold Dąbrowski. Wydanie bez ingerencji sowieckiej cenzury. Czyta Katarzyna Decowska. Część druga. Rozdział trzydziesty pierwszy. Na Worobiowych Górach. Burza przeminęła już bez śladu i przerzucona łukiem ponad całą Moskwę trwała na niebie wielobarwna tęcza, piła wodę z rzeki Moskwy. Wysoko na wzgórzu między dwiema kępami krzaków widać było trzy ciemne sylwetki. Woland, Korowiow i Behemot siedzieli na czarnych, osiodłanych koniach, patrzyli na rozpościerające się za rzeką miasto całe w rozpryskach słońca, pobłyskującego w tysiącach zwróconych ku zachodowi okien, na piernikowe baszty nowodziewiczego monasteru. Coś zaszumiało w powietrzu i Azazello wylądował w pobliżu całej grupy. Za czarnym trenem jego płaszcza lecieli mistrz i Małgorzata. Musiałem przeszkodzić wam, tobie, Małgorzato, i tobie, mistrzu. Po chwili milczenia zaczął Woland. Ale nie miejcie do mnie o to żalu. Nie sądzę, byście mieli tego żałować. No cóż, zwracał się teraz tylko do mistrza. Pożegnaj się z tym miastem. Na nas już czas. Woland dłonią w czarnej rękawicy z rozciętym mankietem powiódł w tę stronę, gdzie niezliczone słońca roztapiały za rzeką szkło, gdzie trwała ponad tymi słońcami mgła, dym i opary rozprażonego w ciągu całego dnia miasta. Mistrz zeskoczył z siodła, opuścił jeźdźców i pobiegł na skraj wzgórza. Czarny płaszcz wlókł się za nim po ziemi. Mistrz patrzył na miasto. W pierwszej chwili zakradł się do jego serca smutek i żal, ale niebawem ustąpiły one miejsca słodkiemu niepokojowi, cygańskiemu podnieceniu włóczęgi. Na zawsze, zrozumże to, wyszeptał mistrz i oblizał suche, spękane wargi. Zaczął uważnie przysłuchiwać się temu wszystkiemu, co działo się w jego duszy. Wydało mu się, że podniecenie minęło, przekształciło się w poczucie wielkiej śmiertelnej krzywdy, ale i ono było nietrwałe, przeminęło. Zastąpiła je nie wiedzieć czemu wyniosła obojętność, a tę z kolei przeczucie wiekuistego spokoju. Grupa jeźdźców oczekiwała na mistrza w milczeniu. Jeźdźcy patrzyli na gestykulującą na krawędzi urwiska wysoką, ciemną sylwetkę, która to wznosiła głowę, jak gdyby starając się sięgnąć spojrzeniem aż za dalekie przedmieścia, to znów zwieszała ją na pierś, jak gdyby kontemplując wydeptaną, mizerną trawę pod nogami. Milczenie przerwał znudzony Behemot. Pozwól mi, maestro, gwizdnąć na pożegnanie przed jazdą.
Mógłbyś przestraszyć damę, odpowiedział Woland, a poza tym nie zapominaj, że już koniec wszystkich twoich dzisiejszych wybryków. Ach nie, nie, messer, powiedziała Małgorzata, która siedziała w siodle jak amazonka, podpierając się pod bok, a długi tren jej sukni spływał aż na ziemię. Pozwól mu, niech gwizdnie. Ogarnął mnie smutek przed daleką drogą. Prawda, messer, że taki smutek jest czymś naturalnym nawet wtedy, kiedy człowiek wie, że u kresu tej drogi czeka go szczęście? Niech on nas rozśmieszy, bo się boję, że to się skończy łzami i zepsuje wszystko, zanim jeszcze wyruszymy. Woland skinął na Behemota, ten się niezmiernie ożywił, zeskoczył z siodła na ziemię, włożył palec do ust, odął policzki i gwizdnął. Małgorzacie zadzwoniło w uszach. Jej koń stanął dęba, w zaroślach osypały się z drzew suche gałązki, wzbiły się w powietrze całe stada wron i wróbli. W stronę rzeki ruszył słup kurzu i było widać, że kilku pasażerom tramwaju rzecznego, który przepływał właśnie koło przystani, wiatr zerwał czapki i wrzucił je do wody. Mistrz drgnął, ale się nie odwrócił, tylko zaczął jeszcze niespokojniej gestykulować. Wznosił rękę ku niebu, jak gdyby grożąc miastu. Behemot rozejrzał się z dumą. To był gwizd, nie przeczę, protekcjonalnie powiedział Korowiow. Przyznaję, że to był gwizd, ale jeśli mam być obiektywny, gwizd to był bardzo przeciętny. Nie jestem przecież cerkiewnym regentem, godnie odparł napuszony Behemot i niespodzianie zrobił oko do Małgorzaty. Ano, spróbuję i ja. Zobaczymy, czy jeszcze umiem, powiedział Korowiow, zatarł ręce, podmuchał na palce. Ale uważaj, uważaj, rozległ się z konia surowy głos Wolanda. Bez numerów z uszkodzeniem ciała. Messer, proszę mi wierzyć, powiedział Korowiow i położył rękę na sercu. Dla żartu, wyłącznie dla żartu. Nagle wyciągnął się, jakby był z gumy. Ułożył wymyślnie palce prawej dłoni, skręcił się jak śruba, a potem rozkręcił nagle i gwizdnął. Tego gwizdu Małgorzata nie usłyszała, ale zobaczyła go w chwili, gdy odrzuciło ją wraz z jej ognistym rumakiem o jakie dziesięć sążni. Obok niej wyrwało z korzeniami dąb, a ziemia popękała aż do samej rzeki. Ogromna połać brzegu wraz z przystanią i restauracją odskoczyła na środek rzeki. Woda w rzece zawrzała, spiętrzyła się i na niski, zielony, przeciwległy brzeg wychlusnęło cały tramwaj rzeczny wraz z absolutnie nieposzkodowanymi pasażerami. Rumak Małgorzaty parskał, pod jego kopyta spadła zabita przez gwizd fagota kawka. Mistrza ten gwizd przeraził. Chwycił się za głowę i pobiegł z powrotem w stronę oczekujących nań towarzyszy podróży.
No i co? Z wysokości swego wierzchowca zwrócił się do mistrza Woland. Pożegnałeś się? Tak, pożegnałem się, odpowiedział mistrz i już uspokojony śmiało i otwarcie popatrzył w twarz Wolanda. A wówczas przetoczył się ponad wzgórzami straszliwy, podobny dźwiękowi trąb głos Wolanda. Czas już! A także przenikliwy gwizd i śmiech Behemota. Konie poderwały się do biegu, jeźdźcy unieśli się w siodłach i pocwałowali. Małgorzata czuła, że jej oszalały rumak szarpie i gryzie wędzidło. Pęd wzdął płaszcz Wolanda ponad głowami całej kawalkady. Płaszcz ten zaczął przesłaniać cały wieczerniejący nieboskłon. Kiedy na sekundę czarna opończa odrzucona została na bok, Małgorzata, nie zwalniając biegu, odwróciła się i zobaczyła, że nie ma już za nimi różnobarwnych wieżyc z krążącym nad nimi aeroplanem. Nie ma już od dawna i miasta, jakby się pod ziemię zapadło. Pozostały tylko dym i mgła.